A jeśli ten utwór nie spodoba się gościom? Gdzie ustawić cue?
Czemu te utwory się rozjeżdżają?
Żaden efekt mi nie wychodzi.
Czuję monotonię.
Jak dopasować tempo?
Co zagrać później?
Jaka to piosenka?
Doświadczam nudy.
Ale przydałby się scratch.
Popadłem w schematy.
Halo?
Wojtuś, ja wiem, że jest trzecia. Śpisz?
Nie, nie, biegam sobie. Co tam, Kubuś?
Stary, mam taki game changer, tego jeszcze nikt nie wymyślił.
No dajesz.
Gdyby tak zmiksować Nirwanę i Annę Jantar. Nirwanę i Annę Jantar.
Stary, zaraz jestem u ciebie.
Wojtuś, patrz, zrobiłem kilka obliczeń. To może się udać.
Dobra, tylko lupa daj przed dropem i na ósemce. Włącz kamerę.
Nazywam się Wojciech Grodzki. Jeśli oglądasz ten film, to wiesz, że wraz z Kubą Pilatem powołaliśmy do istnienia Akademię Weselną. Na horyzoncie widać już kolejne warsztaty praktyczne Technika Mixu. Edycja trzecia. A to, czego możesz nie wiedzieć, to fakt, dlaczego w jednym miejscu, w jednym czasie zebraliśmy najtęższe głowy i najczystsze talenty weselnej sceny D J-skiej. Michał Marat i D J Refresh. dwudziestego szóstego listopada zostaniesz skierowany do ośrodka Wierzbowe Rancho i tam posiądziesz nielimitowane pokłady wiedzy muzycznej. Otrzymasz komplet odpowiedzi na wszelkie techniczne zagadki dotyczące miksowania. Rozłożymy je na czynniki pierwsze i przeanalizujemy każdy z osobna. Przekażemy Wam potrzebną wiedzę w sposób przystępny i skondensowany. Pamiętaj, możesz zmienić bieg przeznaczenia. Nowa era wesel jest w Twoich rękach.
Godzina zwierzeń, dzień, przy twarzy twarz, szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz przyznajcie nas, że słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochanych.
For your safety, please carry out the following instructions.